Problem braku materialnej przyczyny jest o tyle ważny, że wskazuje on na to, że nie możemy czerpać z wszystkich rzeczy, ponieważ jeżeli była jakaś pierwsza chwila istnienia wszechświata, jeżeli wszechświat posiada swój najwcześniejszy moment, to jest to sytuacja wyjątkowa, niepodobna do żadnej przyczynowo-skutkowej zależności, z jaką weszliśmy w kontakt w tym życiu. Więc lepszym sformułowaniem pierwszej przesłanki byłoby, jeżeli wszechświat zaczął istnieć, to wszechświat ma przyczynę. Z tą przesłanką też się nie zgadzam, ale przynajmniej w ten sposób obrońca Kalam upewnia się, że nie wprowadzi nikogo w maliny i nie sprawi, że ktoś będzie czerpał ze swojego doświadczenia o przyczynach i skutkach w tym świecie, kiedy rozważa powstanie absolutnie wszystkiego, co fizycznie istnieje.
Łukasz mówi, że doświadczenie codzienne, jak komórki, bluzy czy rysunki, nie może służyć do oceniania wszechświata. Ale w poprzednich fragmentach korzystał dokładnie z takiej analogii, aby podważyć pierwszą przesłankę. Nie można samemu przyznać, że analogie są niewłaściwe, a potem z nich korzystać. To logiczne samobójstwo. Łukasz sam mówi, że doświadczenie codzienne nie działa dla wszechświata, a wciąż na nim polega. Przecież to sprzeczność. Poza tym twierdzi, że wyjątkowość pierwszej chwili istnienia wszechświata sprawia, że przesłanka wszystko, co zaczyna istnieć, ma przyczynę, jest problematyczna. Ale to, że wszechświat jest wyjątkowy, nie dowodzi, że nie ma przyczyny. Wyjątkowość nie implikuje braku przyczyny. Dalej Łukasz sugeruje, że wnioski o przyczynach w codziennym doświadczeniu muszą obowiązywać także przy powstaniu wszechświata, albo że muszą być całkowicie inne. Więc traktuje dwie sytuacje jako wzajemnie wykluczające, ignorując możliwość, że wszechświat mógł mieć przyczynę niematerialną, na przykład Boga. Nie trzeba wybierać tylko między doświadczeniem codziennym a totalną nicością. Jest też opcja przyczyny niematerialnej. Następnie Łukasz próbuje zmienić przesłankę tak, aby nie wprowadzała ludzi w błąd, ale jednocześnie mówi, że i tak się z nią nie zgadza. Zatem stosuje różne standardy dowodów w zależności od własnych potrzeb. Dla niego coś może być niewłaściwe w jednej formie, a w innej formie ten tak zwany problem znika, choć logika pozostaje ta sama. Łukasz sam zmienia zasady gry, kiedy mu wygodnie, zamiast uczciwie rozważać przesłankę. A także sugeruje, że przesłanka powinna być sformułowana tak, aby ludzie nie czerpali z doświadczenia codziennego. Ale nie podaje dowodu, że przesłanka jest fałszywa. To argument retoryczny, nielogiczny, opiera się na chronieniu odbiorcy przed błędem, a nie na samej logice. Łukasz mówi, żeby nikogo nie wyprowadzić w maliny, zamiast wykazać, że przesłanka jest błędna.
A kiedy Craig słyszy ten zarzut, to mówi, co następuje. Przekonanie, że coś może się po prostu zmaterializować bez żadnej przyczyny, jest gorsze niż wierzenie w magię. W przypadku magii mamy przynajmniej magika, nie wspominając już o kapeluszu. <laughs> No po pierwsze to dziękuję, że właśnie przyznałeś, że odwoływanie się do nadprzyrodzonych przyczyn, żeby wyjaśnić jakieś zdarzenie, jest żadnym wyjaśnieniem. Po drugie, ten argument może mógłby mieć jakąś moc, gdyby nie był wypowiedziany przez chrześcijanina. Bo Craig uważa, że moralnie doskonały, wszechwiedzący, istniejący poza czasem umysł spowodował wszechświat. Jakie wytłumaczenie masz, żeby poprzeć to przekonanie? A może jest tak, że tłumaczysz jedną niewiadomą, używając drugiej, jeszcze większej niewiadomej?
Łukasz przedstawia argument Craiga tak, jakby chodziło o magika w kapeluszu. Upraszcza argument o przyczynie niematerialnej do absurdalnego porównania do magii. To błąd, bo obala uproszczoną, śmieszną wersję argumentu, a nie jego rzeczywistą treść. Łukasz nie rozbija logicznego argumentu o przyczynie niematerialnej, tylko robi z niego żart. To nie dowód, to retoryka. Po drugie, sugeruje, że skoro przyczyna nadprzyrodzona jest niewiadomą, to tłumaczenie wszechświata nią jest bez sensu. Ale przecież to nie wynika z logiki, że istnienie przyczyny niematerialnej, na przykład Boga, jest niewłaściwe, bo jest to wyjaśnienie, które odpowiada na pytanie, co spowodowało wszechświat. Zatem twierdzenie, że skoro nie znamy natury przyczyny, to nie może jej być, nie jest dowodem, to nie wynika logicznie. Po trzecie, Łukasz mówi, że argument byłby mocny, gdyby nie był wypowiedziany przez chrześcijanina. Ale wartość logiczna argumentu nie zależy od tego, kto go wypowiada, tylko od jego poprawności. To tak jakby powiedzieć, twoje wyjaśnienie jest złe, bo jesteś ateistą. To atak na osobę, nie na argument. Po czwarte, Łukasz sugeruje, że argument jest niewiarygodny, bo odwołuje się do większej niewiadomej. Argumentacja nie znamy wszystkiego, więc nic nie może być prawdą, jest klasycznym błędem logicznym. To argument z ignorancji. Nieudowodniona niewiadoma nie obala logicznej przyczyny. To nie dowód, tylko brak wiedzy.
Problemy. Spójrzmy teraz na frazę zaczyna istnieć. Co to znaczy, że coś zaczyna istnieć? Może niech figura Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, posłuży nam za przykład. Był czas w historii ludzkości, na przykład średniowiecze, kiedy figura nie istniała. Później jakoś w dwutysięcznym roku ktoś ją wymyślił. Potem proces jej tworzenia był w toku, a w dwa tysiące dziesiątym bum, zaczęła istnieć w swojej oficjalnej wersji. Jako oficjalny moment, kiedy figura zaczęła istnieć, przyjmijmy dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące dziesiątego, kiedy jakiś Stefan poświęcił ją i konkretnie kiedy pierwsza kropla święconej wody dotknęła figury, wtedy istniała ona już w takim sensie, jaki zamierzono. Więc mając to na uwadze, jak możemy zdefiniować słowa zaczyna istnieć? Oto definicja, którą proponuje Craig. Jakikolwiek obiekt X zaczyna istnieć wtedy i tylko wtedy, gdy, po pierwsze, X istnieje w czasie T, czyli nasza figura istnieje dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące dziesiątego roku.
Po drugie, gdy t jest pierwszym czasem, w którym x istnieje. dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące dziesiątego roku jest pierwszym momentem, kiedy figura istnieje w swojej ostatecznej formie. Nie ma momentów wcześniejszych, kiedy można powiedzieć, że w takiej istnieje. I tutaj zaczynają się schody. Craig dodaje do definicji zaczynania istnieć taki podpunkt. Po trzecie, gdy świat rzeczywisty nie uwzględnia takiego stanu rzeczy, w którym x istnieje bezczasowo. Um, okej. Nasza figura nie istniała nigdy bezczasowo, z tego co wiem. Ten podpunkt jest tu dlatego, że Craig uważa, że Bóg chrześcijański właśnie istnieje w ten bezczasowy sposób. Gdyby tego podpunktu nie uwzględnił, to ktoś mógłby powiedzieć, że Bóg wtedy też zaczyna istnieć. Czego by nie chciał. Ja uważam, że problem jest tutaj z użyciem słowa istnieje. Proszę zadajcie sobie pytanie, co by to znaczyło, że coś istnieje, chociaż nie było w czasie nawet przez jedną setną sekundy i nie istniało w przestrzeni, nawet w jednym milimetrze kwadratowym przestrzeni. Wszystkie rzeczy, z jakimi wchodzę w kontakt, istnieją w czasie i w przestrzeni. Więc może teiści powinni wymyślić sobie nowe słowo, które mogliby używać, kiedy mówią o bezczasowej i transcendentnej rzeczywistości. Bo słowo istnieje jest już zajęte. Ale dobra, przyznajmy
Łukasz próbuje stosować definicję zaczyna istnieć do bytu bezczasowego, tak jakby Bóg musiał istnieć w czasie. Definicja Craiga o zaczynaniu istnieć dotyczy obiektów czasoprzestrzennych. Stosowanie jej do Boga, który według teizmu istnieje poza czasem, to klasyczny błąd kategorii, mieszanie pojęć z różnych domen ontologicznych. To tak jakby próbować zmierzyć temperaturę liczb. Nie da się, bo to zupełnie inna kategoria rzeczy. Dalej przedstawia problem istnienia Boga bezczasowego jako słowo istnieje jest już zajęte, czyli sugeruje, że teizm nie ma sensownej definicji. Ale upraszcza argument teistyczny do czysto językowego problemu, ignorując filozoficzne pojęcie bytu bezczasowego, które w logice i metafizyce jest dobrze ugruntowane. Dalej Łukasz sugeruje, że skoro nie rozumiemy istnienia w kontekście bezczasowym, to argument o przyczynie pierwszej jest problematyczny. Ale trudność językowa nie obala logicznej struktury argumentu Kalam. Argument nadal działa dla bytu niematerialnego, który nie jest ograniczony czasem. To jak powiedzieć, nie wiem jak działa liczba Oriona, więc nie istnieje. Przecież to nie wynika logicznie. Dalej Łukasz mówi, że wszystkie rzeczy, z którymi wchodzi w kontakt, istnieją w czasie i przestrzeni, więc Bóg nie mógłby istnieć poza czasem. Zatem próbuje wyciągnąć generalną regułę z ograniczonego doświadczenia osobistego. To klasyczny błąd indukcji. Łukasz obserwuje tylko obiekty fizyczne, więc zakłada, że wszystkie byty muszą istnieć w czasie. To nie dowód, tylko założenie z własnego doświadczenia. Dalej Łukasz sugeruje, że jeśli nie potrafimy wyobrazić sobie istnienia bezczasowego, to pojęcie Boga jest problematyczne. Ale przecież brak zdolności wyobrażania czegoś nie jest dowodem na jego niemożliwość. I Łukasz sam w dalszej części o tym mówi.